Hejka, witajcie w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj będzie taki trochę inny filmik, ponieważ obejrzymy sobie spoiler takich nowych, świątecznych, zimowych koni oraz właśnie takich też świątecznych i zimowych ciuszków dla postaci oraz sprzętu dla konia. Ten cały właśnie filmik, ten spoiler jest od takiej innej youtuberki, którą ja bardzo lubię, bo ona ma takie fajne spoilery. Także jeżeli jesteście jej ciekawi, bo być może jej nie znacie, to zostawiam Wam link do jej kanału w opisie tego filmu. I teraz już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Okej, jak widzicie, ja już jestem tutaj na kanale C C C Creations, coś takiego, przynajmniej coś takiego mówi, wiecie, tłumacz Google. Ale dobra, jak widzicie, ona tutaj nagrywa różne spoilery nowych koni i tak dalej, a my sobie wchodzimy o tutaj. Tutaj musimy sobie do początku wziąć. Może troszeczkę ściszę. O. Dobrze, tutaj mamy takie jej intro. E, tutaj jest napisane coś w tym stylu, że jeżeli nie chcecie sobie spoilerować, to tego nie oglądajcie. Tak wiecie, w skrócie. O, tutaj mamy właśnie te nowe koniki. Powiem wam, że ten jest taki nawet ładny, ale grzywa jest dla mnie trochę za ciemna, ale ten niby ma troszeczkę za jasną tą grzywę, ale jak jest ładny nawet. Ja, ja ogólnie sobie kupię tego czarnego, myślę. O, tutaj widzicie, to są ich magiczne wersje. Yy, takie trochę mam wrażenie zimowe, ale mi się kojarzą z takimi sylwestrowymi. Teraz tutaj sobie dokładnie, jak widzicie, zobaczymy. O, tutaj jest taki siwusek w zwykłej wersji. Tak się prezentuje ten arabek. Mi się też tamten czarny akurat trochę bardziej podoba. Ja też ogólnie takiego siwuska właśnie siwojabłkowitego. Chociaż ten tak patrzę, to on jest taki nawet trochę biały, w sensie taki, wiecie, brudny, biały, że trochę siwy, tak mam wrażenie. No, jest bardziej może biały, ale no też jest ładny. O, tutaj mamy jego magiczną wersję. Bo widzicie, one mają takie, mm, takie wzory inne. Ten to mi się w ogóle kojarzy z tymi, jak to się <laughs> mówi, ten taki, wiecie, człowiek, co nic nie mówi, tylko jest takie przedstawienie, że tylko pokazuje. Nie wiem, jak to się mówi, w sensie zapomniałam. Ale coś takiego właśnie. Mu-, wiem, że coś na my na pewno chyba. Ale dobra, wracając do koni, no to one mają tutaj takie wzory. Na przykład tutaj, jak widzicie, dla mnie jest to trochę takie, te wzory takie trochę sztuczne, ale jednak fajne, no nie wiem, tak mi się z bombką teraz skojarzyło, przez te takie złote tutaj na tych wzorkach i w grzywie. Takie, no, świąteczne trochę są, sylwestrowe właśnie mam wrażenie też, że tam coś się gdzieniegdzie błyszczy.
No fajne, te, te złote pasemka takie też są bardzo ładne. Powiem wam, że tak jak teraz sobie patrzę na tego białego, no na tego tutaj, to jednak też mi się podoba. Wcześniej mi się tak mniej podobał, bo oglądałam ten spoiler właśnie już wczoraj wieczorem. To właśnie wtedy mi się podobał bardziej ten czarny, a teraz tak nawet oba. Ja już kupię raczej czarnego, ale właśnie mi się strasznie podoba tutaj y, ta jego y, właśnie chrapka tutaj. Chrapka, ja nie. No wiecie, odmianka na chrapce. I ten oczko takie, nie wiem, tajemnicze powiedzmy, no nie tajemnicze, wiecie, takie mroźne. O, on się tak prezentuje w magicznej wersji, też ma takie wzory, takie, no takie inne są te konie, te złote pasemka właśnie w włosach. No kurczę, super są. Właśnie fajne. Te kopytka tam przednie tak ładnie. O, a tutaj to w ogóle jakby trochę makijaż miały. Teraz akurat oko za mną zamknął, ale wiecie, tak, takie tutaj. Ale no to też jest bardzo ładne moim zdaniem. O, tutaj ma taki zakręcony, coś ładne. No, nawet śliczne są te konie właśnie. O, tutaj właśnie dla mnie są takie śliczne te ogłowia z tym rogiem jednorożca. Myślę, że gracze może chcieli magiczne konie jednorożca, a oni stwierdzili, że zrobią po prostu ogłowia takie. Śmiesznie, śmiesznie, ale no, nawet spoko. Tutaj właśnie mamy e, sówkę, takie zwierzaki do nich. E, to jest sówka prawdopodobnie do tego białego, chociaż pomimo tego, że jakbym kupiła czarnego, to i tak bym chyba kupiła tą sówkę, bo jest śliczna. Oj, tego pingwinka też, bo one właśnie są strasznie słodkie, te pingwinki mi się podobają. Śliczne są. I ta zorza tam w tle, no fajnie właśnie, taki klimat świąt też jest bardzo fajny. To jest taki lisek. Te liski też są ładne, bo tutaj będą dwa, ale chyba bardziej mi się podoba ta sówka właśnie i pingwinek jednak. Pingwinek jest taki słodki, a sówka taka, wiecie, dostojna, że tak powiem, śnieżna. A jednak jest jeszcze więcej tych lisków, dobrze, przepraszam. Tutaj. O. Tutaj mamy, słuchajcie, taki śliczny pierwszy właśnie strój. On mi się bardzo podoba, ta krata taka właśnie z tymi czerwonymi detalami. Jest taka fajna, zimowa, ale też taka świąteczna, mam wrażenie, przez to, że ma takie czerwone elementy i no cudne to jest. Nie wiem, czy w zeszłym roku też były no, takie bardzo zimowe i ciepłe rzeczy wcześniej, czy teraz takie te rękawiczki też są śliczne i taka kartka tu. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Myślę, że sobie e, chciałabym właśnie kupić po jednym z każdego takiego kompletu, jakby to tu będą. Ale no śliczne są.
Tutaj mamy kolejny taki komplet w kratkę, tylko już ma takie, nie ma takich czerwonych elementów, tylko właśnie granatowe. I powiem Wam, że ten drugi też mi się bardzo podoba. Jest taki może już mniej świąteczny, ale jest bardzo fajny. Te rękawiczki mi się strasznie granatowe podobają. Fajnie, fajnie właśnie. Sprzęt dla konia może bardziej ten czerwony dla mnie, ale ten też jest bardzo ładny. Powiem Wam, że jestem zachwycona w ogóle tymi tutaj rzeczami. Tym bardziej, że jak ja się często bawię w realistyczne S S O i oczywiście nagrywam tutaj tą serię Mój dzień w S S O, no to tam się też przyda, wiecie, jak będzie już zima, takie cieplejsze ubranka. A tutaj w ogóle ta czapka mi się, powiem Wam, strasznie podoba. Fajnie, fajnie. I ten właśnie halterek tam był z futerkiem i owiłki z futerkiem. W ogóle, wiecie, taki futerkowy, bo myślę, że ja na pewno chciałam, tam moja, moje koleżanki w sumie też. I wydaje mi się, że no inni gracze też na pewno chcieli jakieś takie rzeczy futerkowe, a tutaj takie są i to jest dla mnie naprawdę bardzo fajne. Teraz jak już dodali tutaj takie futerkowe rzeczy, bo będzie jeszcze trochę więcej, zobaczycie, to o, widzicie, owiłki futerkowe w ogóle, e, przepraszam, owiłki były, ochraniaczki i z kolejny taki halterek. W ogóle ten zestaw jest dla mnie bardzo ładny też. No ale w każdym razie jak tutaj już dodali takie futerkowe rzeczy, to teraz tylko derek nam normalnie brakuje. To też by się bardzo przydało. Może to tam nam dodadzą, zobaczymy. Chociaż jak nie ma spoileru, to wątpię, ale no fajnie by było. Ale cudownie, no nie, no, no. Ten halterek taki futerkowy też jest ładny. Te spodnie w ogóle są takie fajne, tak fajnie pasują w ogóle do tego całego stroju, no fajnie. O, tutaj właśnie mamy taki kantarek w ogóle futerkowy i chyba kolejne ochraniaczki z futerkiem. No bardzo fajne. O, tutaj y, fajne są te takie zdobienia, że gdzieniegdzie są takie właśnie warkoczyki. Tutaj ten warkoczyk, takie futerko tu, w ogóle tu takie o, no wiecie, takie o, no nie wiem, co, nie wiem, czy się domyślacie, co to ma znaczyć, ale... I kolejne w ogóle tyle ochraniaczy futerkowych. Ja naprawdę powiem Wam, że ja mm, sobie planuję jakby dwa razy po dziesięć tysięcy dokupić w grudniu. I jedne dziesięć tysięcy sobie zostawię na nowe konie w ciągu roku, a drugie po prostu wydam na takie rzeczy, typu jakieś konie zaległe, że tak powiem. I jakieś właśnie takie komplety, bo są śliczne naprawdę. Ta kurteczka taka z tym, on też jest fajna, no naprawdę. O, a to o głowie jest też fajne. To jest y, Live Time, to w sensie nie wiem, co to znaczy ogółem, ale wydaje mi się, że to może być z kalendarza adwentowego. Przepraszam, nie sprawdziłam, co to znaczy w słowniku, ale możliwe, że to będzie, wiecie, z jakichś kalendarzy adwentowych czy tego typu rzeczach. E, też ładny jest ten strój, ładny, taki, że tak powiem, gustowny. Zimowy, gustowny, e, chociaż jednak bardziej mi się podobają mm, tamte inne.
Dobrze, to już jest taka końcówka. Ale ten, ten toczek mi się właśnie bardzo tutaj podoba, w tym stroju jest naprawdę bardzo fajny. A może to jest, a może to będzie w kalendarzu adwentowym. Wiecie co, no niestety nie wiem, co tam ma być napisane, ale to oczywiście sobie zobaczymy. Na święta też na moim kanale będą się pojawiały dużo jakichś świątecznych serii właśnie i ogólnie filmików. Mam nadzieję, że wam to się spodoba, bo ja święta nawet w prawdziwym życiu bardzo lubię, jak już wam to chyba mówiłam. Także no, chcę, żeby na moim kanale też był taki świąteczny klimat. Tu zawsze to na końcu jest takie fajne, śmieszne. Okej, w takim razie jak już tam widzieliście, to już jest koniec. I dla mnie no to te święta w Star Stable, no to tutaj się zapowiadają naprawdę bardzo fajnie, e, ponieważ te nowe konie no są naprawdę fajne, takie, no mówię, inne po prostu. E, właśnie ten sprzęt dla konia, że dodali takie futerkowe ochraniacze, owiłki, siodła, e, kantary, nawet haltery, co się w ogóle nie spodziewałam też. E, no, dla mnie to jest naprawdę no, bardzo fajne, te rzeczy dla postaci, e, wiecie, ubrania też. E, no także możecie się spodziewać w święta jakichś e, holi zakupowych. Mam nadzieję, że to wszystko mi tutaj wyjdzie, ale myślę, że tak. A ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. No i do zobaczenia, do następnego. Cześć!